Cześć! Cieszę się, że jesteś ze mną. To już jedenasty odcinek Remontowych Rewolucji. W tej części wracamy na plac budowy. Nie zapomnijmy też o wsparciu gastronomii i turystyki. I właśnie dlatego porozmawiamy z dyrektorem Biura Obsługi Turystów w Toruniu. Po to, abyście dowiedzieli się, co on sądzi o statystykach, o tym, jak odczuwalna jest pandemia w gospodarce i o tym, dlaczego warto przyjechać do Torunia. Zobaczycie też, jak wybieramy drzwi do lokali i na co zwrócić uwagę w tym aspekcie.
Wspieram Gastro to inicjatywa, która ma na celu przyciągnięcie klientów do lokalnych biznesów w czasach pandemii. Lokale gastronomiczne zostały na jakiś czas zamknięte, lecz my nie pozwolimy im upaść. Cała akcja pokazuje, że warto wspierać polskich przedsiębiorców tak, by czuli, że nie zostali na lodzie i każdy kryzys można przetrwać. Dzięki budowaniu wśród ludzi świadomości funkcjonowania lokalnych firm możemy sprawić, że przedsiębiorcy podniosą się po trudnym czasie i wszystko wróci na właściwe tory. Warto wspierać biznesy innych i skupiać się na rozwoju własnego, a to wiąże się z wieloma łatwymi i trudnymi wyborami każdego dnia.
Jesteśmy na etapie wyboru drzwi. Właśnie w salonie z tym produktem zobaczyłem ponad trzysta sztuk drzwi otwieranych na lewą stronę, na prawą stronę, otwieranych na środku, otwieranych z zawiasami na końcu. Zobaczcie, ile jest różnych możliwości. Czym w ogóle różni się skrzydło drzwi otwierane na lewą stronę i na prawą stronę? Jak idziesz do takiego sklepu, to ręka, którą łapiesz i otwierasz do siebie, mówi o tym, czy są to drzwi lewe czy prawe. Raczej stojąc w tą stronę i ciągnąc do siebie drzwi, otwieramy zawsze prawą, lewą stroną. A z drugiej strony jak będziemy, to będziemy prawą stroną otwierali. I w ten sposób właśnie mamy drzwi albo lewe, albo prawe. Te są lewe. Co jeszcze jest ważne? Idziemy dalej. Te ciągniemy prawą ręką, także to jest skrzydło prawe.
Przy wyborze drzwi wewnątrzklatkowych, czyli tych, które prowadzą do mieszkania, ważna jest też akustyczność, czyli w jakim stopniu one będą przepuszczały dźwięk. Jest to ważne, tym bardziej w takim obiekcie, który tworzymy, gdzie będą przyjeżdżali turyści, gdzie będą się odbywały swego rodzaju imprezy, spotkania okolicznościowe. My jesteśmy yy, zdecydowani na drzwi o akustyczności czterdzieści dwa decybele. Jest to bardzo wysoki współczynnik yy, dźwiękoszczelności. Do tego masz do wyboru jeszcze klasę antywłamaniową. Zalecana przez ubezpieczycieli jest klasa R C dwa. Możesz mieć R C trzy klasę również i ona różni się tym, że klasa R C dwa ma w tym miejscu zamek i w tym miejscu zamek, a klasa R C trzy, jak zamykasz drzwi tym kluczem, to ma również bolce zamykające tutaj, tutaj, czyli jednym kluczem w trzech miejscach zamykasz sobie drzwi. W tym modelu akurat mamy jeden klucz do tych drzwi, do tego zamku i do tego zamku. Czasami musisz dodatkowo dopłacić za to. Przy wyborze drzwi bardzo ważne jest to, czy chcesz mieć z jednej i drugiej strony ten sam kolor, bo jeśli chcesz mieć inny kolor od zewnątrz i od wewnątrz mieszkania, no to do tego też jest oczywiście dopłata. My skłaniamy się albo do koloru antracy-, antracytowego, albo do koloru białego. Przy wyborze drzwi zaplanuj też termin, kiedy one przyjadą. W naszym przypadku drzwi będą za pięć tygodni. Zdarza się, że drzwi są na, na miejscu, ale może być też tak, że drzwi będą dopiero za osiem tygodni. Jest to długi okres oczekiwania. Przy wyborze tego rodzaju materiałów, produktów, ważne jest też, żebyś yy, z, yy, sprawdził, jaka ościeżnica ma być. Czy ościeżnica, czyli to, na czym montowane są drzwi, yy, jest standardowego wymiaru, czy ona będzie regulowana. Jeśli regulowana, to wówczas będziesz mieć tutaj opaskę, która będzie dopasowana do grubości ściany. Opaska pozwala e, zrobić ładną otoczkę dookoła drzwi. Możesz się pokusić nawet o coś takiego jak taki portal, który, na którym będzie numer Twojego mieszkania. Są to oczywiście dodatkowo płatne akcesoria, natomiast one upiększają klatkę schodową.
Pan Laskowski, właściciel inwestycji Miodowa Faktoria, zapomniał Wam wspomnieć o jeszcze jednej bardzo ważnej funkcji drzwi. Powinny być one wejściowo-wyjściowe. Brzmi zabawnie? Zgadzam się, jednak pominięcie tak ważnego aspektu może przysporzyć nie lada kłopotów. To oczywiście ten rodzaj wiedzy, której nie uczą w szkołach i nie mamy obowiązku pamiętać o wszystkich szczegółach remontowo-budowlanych. Jednak zawsze warto mieć przy sobie kogoś, kto na remontach zna się doskonale.
Jesteśmy na trzecim piętrze Miodowej Faktorii, gdzie właśnie powstała nowa konstrukcja tego budynku zgodnie z projektem. Panie Pawle, proszę opowiedzieć, co zostało wykonane już na tym etapie.
Co zostało wykonane? Mamy wykonany podciąg, który wzmacnia nam strop poddasza.
Mhm.
Dzięki temu mogliśmy wykonać również podłogę, na, która jest, która jest nad naszymi głowami tej maszynowni, którą zburzyliśmy wcześniej.
Mhm. Mhm.
Także, także no, multum pracy jest wykonane. Tam na górze również będzie można zobaczyć, że już są słupy konstrukcyjne, czyli szkieletowe tej, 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 tej maszynowni.
Mhm. Mhm.
Także już zarys tego budynku się jakby pojawił, można powiedzieć.
Mhm.
To jest, to jest, to jest jeżeli chodzi o główną konstrukcję. Mamy też wciągnięty materiał, jeżeli chodzi o poddasze, sufity, jakie będziemy tu wykonywać.
Mhm.
Tak jak rozmawialiśmy ostatnio, żeby wykorzystać maksymalnie lukę, na której właściwie stoimy, no bo, no bo bardzo nam to ułatwia pracę na przyszłość.
Tak.
Jest to około tysiąc trzydzieści osiem metrów płyty G K.
Metrów kwadratowych, tak?
Metrów kwadratowych, tak, tak, tak.
Metrów kwadratowych jest wciągniętych tutaj.
Tak, tak.
Jeszcze na dole widziałem, to na dole to jest na drugie i na pierwsze piętro, tak?
Dokładnie tak, tak. Też wykorzystamy tą przestrzeń po tym szybie windowym, żeby to wciągnąć, żeby po prostu ułatwić sobie życie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ten zakres, no jest to, jest to w tym momencie chyba wszystko, co wykonaliśmy.
Mhm.
Jeszcze oczywiście będziemy wykorzystywać też do innych tutaj rzeczy, że ten, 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 że <laughs> tą dziurę po tym szybie windowym, póki, póki możemy, bo, bo co stracimy na czasie teraz, potem zaoszczędzimy dwukrotnie, bym powiedział.
Mhm. Mhm. Okej. A zapytam jeszcze, dzisiaj pada i dlatego właśnie zmieniliście kierunek działania.
Tak, tak, bo, bo po prostu no musimy bardzo tutaj logistyki pilnować, jeżeli chodzi też o pogodę, o cokolwiek, bo jeżeli zapowiadają nam opady na godzinę trzynastą, no to rozpoczynając jakkolwiek pracę, czyli odsłaniając zabezpieczenie przed deszczem, potem w pośpiechu przez pół dnia będziemy to zabezpieczali, co się mija z celem. Więc wykorzysta- woleliśmy wykorzystać ten czas na wszelkiej maści inne roboty zaległe lub które trzeba było niezwłocznie jakby zrobić w tym czasie.
No tak. Mhm, okej, dobrze. E, czyli plan na kolejne dni, jaki jest?
Skończenie szkieletu tej maszynowni, zadaszenie go, żeby już się tak nie martwić, że tak powiem, pogodą, opadami, bo nas to, jak to zawsze prace związane z dachem są, są związane, że tak powiem, z warunkami atmosferycznymi.
Mhm. Pogodą. Tak.
I pozostałe prace z G K poniżej, które musimy wykonywać, bo mamy masę przeróbek, czasami coś, coś się nie zgadza, więc, więc to trzeba zrobić.
Mhm.
A i również jak stropy, zbrojenie i, i zaszalowanie z wylaniem stropu nad e, piwnicą na parterze.
Mhm.
Myślę, że, że to się kilka w tygodniu uda zrobić, żeby, żeby przynajmniej było to przygotowane. Nie wiem, czy, czy uda nam się zalać, ale, ale to trzeba, trzeba przygotować, bo tam trzeba pospawać to zbrojenie.
Mhm.
To jest troszeczkę pracy przy tym też.
Mhm. Okej, dobrze. E, no to e, stoimy w miejscu
Dokładnie.
byłej windy, co oznacza, że aby coś stworzyć, czyli aby przejść prawdziwą metamorfozę, najpierw w starym budynku musimy to rozebrać, co oznacza, że później powstają takie nowe słupy konstrukcyjne, nowa więźba dachowa, w tym przypadku część więźby dachowej, co oznacza, że nowe mieszkania powstają po to, aby turyści mogli tutaj przyjeżdżać.
Wspaniale jest być naocznym świadkiem tak wielkiej metamorfozy, jak metamorfoza ogromnej kamienicy. Niegdyś zapomnianej, a dziś tętniącej życiem. Póki co życiem remontowo-budowlanym, ale już za kilka miesięcy będziemy cieszyć się pięknym apartamentowcem i obecnością turystów z każdej strony świata. Inwestorzy, którzy postawili na ten adres, mogą być prawdziwie dumni ze swoich wyborów.
Na dzisiaj to tyle. Jeśli podoba Ci się, co dla Ciebie nagrywam, to zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę lub napisz komentarz. A już w następnym tygodniu zobaczysz dalszą część tego odcinka, czyli co będzie dalej.